Mam już zamontowaną prądnicę do tokarki, żeby sprawdzić parametry przy różnych obrotach. Mam tu ustawione obecnie na 115 obrotów. Układ prostowniczy z jakiegoś alternatora, woltomierz. Nic, załączamy. Mamy 115 obrotów. Woltomierz pokazuje nam, że jest jakieś 13,8 V, prawie 14. Do ładowania akumulatora byłoby już ok. No ale jednak musimy sprawdzić jeszcze to pod obciążeniem. Mamy tutaj jeszcze żarówkę 100-watową, którą teraz podłączymy. No, jak widać, troszkę inny odgłos. Jest opór dość znaczny. Żarówka się świeci, a woltomierz pokazuje nam, no jest coś lekko powyżej 9 V. No dobra, sprawdzimy to wszystko przy troszkę mniejszych obrotach. Nie wiem, czy wiatrak tyle wygeneruje nam obrotów. Myślę, że przy większych wiatrach pewnie tak, ale przy mniejszych. Mamy teraz 70 obrotów na minutę. No tu jest 8 V. Trochę mało. A dodamy opór. No, żarówka ledwo co. No, a volt mamy niecałe 5. No nic, testujemy dalej.